Mniejsze wpływy tytułem podatków CIT i PIT to zdaniem Prawa i Sprawiedliwości poważny problem do zmartwień, ponieważ oznacza to o 20 milionów złotych mniej w budżecie miasta.
Świadczy to jednoznacznie o gwałtownie pogarszającej się sytuacji gospodarczej naszego miasta i naszego regionu. Bardzo symptomatyczne są tutaj słowa uchwały Sejmiku sprzed 2 miesięcy, a mianowicie, iż region zachodniopomorski nie jest w stanie pomóc sam sobie, bowiem stan gospodarki osiągnął tak niski poziom, że region stracił zdolność do samoodbudowy.
Zdaniem PiS-u najbardziej odczuwalnym wstrząsem gospodarki dla Zachodniopomorskiego był upadek Stoczni Szczecińskiej. Dziś odratowanie tego sektora wymaga zaangażowania od całego rządu.
Mamy taką sytuację, a nie inną złą na rynku pracy, że Szczecin, jeśli chodzi o miasta wojewódzkie, jest liderem w poziomie bezrobocia w samym mieście. Przypomnę jeszcze 18,8% poziom bezrobocia w regionie, w terenie 10,7% w samym mieście. To są dane z lutego, one są dostępne dla wszystkich na stronach Głównego Urzędu Statystycznego. To są dane niepokojące.
Zdaniem Krzysztofa Zaremby mały i średni biznes w Szczecinie cierpi m.in. na zatory płatnicze i pogarszającą się koniunkturę. Dzieje się tak, ponieważ w Szczecinie nie ma generatora pieniędzy. Dlatego też przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości zwracają się do Bartosza Arłukowicza o wsparcie projektu odbudowy Stoczni Szczecińskiej.
1800 osób na początek potrzebne do odbudowy stoczni. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy niejasną sytuację prawną, oddanie majątku firmy stoczni firmie, która nie nadzorowała, mówię tutaj o Silesii, i która pozwoliła sobie na podpisanie umowy z firmą, która dzisiaj w sądzie blokuje jakiekolwiek ruchy na tym majątku strony Skarbowi Państwa.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości szacują, że w Szczecinie z pomocy społecznej powinno korzystać teraz 2 razy więcej osób niż dostaje ją dziś. Obecnie taką pomoc otrzymuje około 25 tysięcy osób. Otrzymanie wsparcia utrudniają niezmieniające się od lat wskaźniki.